Omówię wyzwanie wczytaj dwie liczby typu longint i wypisz ich sumę w postaci działania. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj L D S. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie A i B nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, longint zmienna o wartościach całkowitych z zakresu minus dwa miliardy plus dwa miliardy. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu longint można wykonać działanie dodawania przy pomocy operatora plus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Read, wczytanie, w nawiasie wartość zmiennych A i B. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu piszemy znak średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja, wypisanie write w nawiasie wartość zmiennej a, znaku plus, wartości zmiennej b, znaku równa się oraz wartości wyrażenia a plus b, to jest sumy wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a plus b równa się a plus b oznacza złożenie instrukcji write a, write plus, write b, write równa się, writeLine a plus b. End z kropką oznacza koniec programu.